Cześć, witam. Bajkowy z tej strony. GS 1200. Nie pamiętam, rocznikowo, modelowo czwarty, piąty rok. Pierwsze wydanie 1200. Z przebiegiem takim już zacnym nawet. No praktycznie 150 tysięcy. 149 330, 393 dokładnie. O. Taki przebieg mamy tego motocykla. Już częściowo rozebrany. Tak w międzyczasie po prostu jak była chwila wolnego, troszeczkę rozbierałem. Co będziemy robić? Calutki serwis silnika. Zaworki, świeczki, synchro, filtr powietrza, no tego typu, cały serwis silnika. Mam porobić, posprawdzać hamulce, wszystko, wszystko, wszystko. Ci co poznają, to jest ten motocykl, który w zeszłym roku się, taki fajny filmik był z różnymi śmiesznymi komentarzami, śmiesznymi lub mniej śmiesznymi, w zależności jak pod to podchodzić. Bo klient przyprowadził mi tylko ten motocykl na wymianę oleju, a naprawdę słychać było, że on coś tam nie domaga, dlatego w tym roku się zdecydował na coś więcej. Nie sądzę, żeby to było po obejrzeniu filmu, ale także robimy serwisik silnika. Pytałem się, co z ABS-em, mam się nie dotykać. To się nie dotykam. Jak to mówią, klient nasz pan decyduje, nie chce, to nie. W razie czego wiemy, ile to kosztuje, potrafimy to wymienić, pompę naprawić, zregenerować, nie ma problemu. Chyba że będą klocki do wymiany, którekolwiek, to wtedy nie ma wyjścia, trzeba będzie wstawiać, znaczy cały serwis pompy też ABS-u zrobić. Tak się prezentuje. Co tu mówić? Więcej pokażę, jak się porozbiera. Zobaczymy, co tam w nim piszczy. Chociaż w nim nie za dużo nigdy piszczało, poza tym, że znaczy inaczej, on tak zaczął dziwnie chodzić po, jak widać, czarne, a nie srebrne. Teoretycznie miał regenerowane przepustnice. I tak po tym jakoś dziwnie zaczął chodzić. Nie wiem, przejrzę to wszystko, posprawdzam, zobaczymy, co tutaj i jak tutaj, bo tak mówię, no praca tego silnika mi się mocno nie podobała. Nie za wiele się zmieniło. Zobaczymy, poszukamy przyczyny. GS-ik w natarciu. Tak, trochę wiemy, trochę nie wiemy. Zaworki, wydechy, ale to niemalże podparte były. Teraz wszystko jak najbardziej ok. I jeden, i drugi.
Tak samo ssanie. Ssanie było ok. Ssanie problemów nie było. Tutaj luzy na osiówkach też są ok, w porządku. Sprawdzone już jest w porządku. Także tak, lewa strona wyregulowana. O, pa, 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 pa. Tutaj nowe uszczeleczki, wszystko jest. Grzecznie czeka, teraz poskładamy. Pomyjemy wszystko, poskładamy. Dobra. I teraz tak, drugi temat. Świeczki, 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 świeczki. Główna. Ta spoko. Dopalająca. Tu spoko. Powiem szczerze, na tej stronie mogę powiedzieć, że jest to względnie ok. O, tu się uszczeleczka troszeczkę zsunęła, dobra. Ale. Nieważne. Na tej stronie. Jeszcze nie rozebrane, ale. O co chciałem pokazać. Ta jest nowa. To jest dopalająca. To jest główna. Stara. Cała zardzewiała. Jest bardzo ubogo. Stąd ta dziwna praca tego silnika. Jest bardzo ubogo na prawym cylindrze. Skąd, co, jak i dlaczego jeszcze nie wiem. Co będzie przyczyną? Posprawdzam wszystko, porobię, Najpierw zrobimy cały serwis silnika tak jak się należy. Też jeszcze pytanie jak zawory. Zrobimy synchronizację, filtr, wymienimy filtr powietrza, wszystko, tak jak wziąłem. Tak jak się należy, wszystko się zrobi, ale prawy cylinder jest przyczyną takiej dziwnej pracy tego silnika. To już wiemy na milion procent, trzeba znaleźć przyczynę. Co najbardziej śmieszne, oczywiście motocykl jak u tego właściciela jest zawsze do mnie przeprowadzany, inaczej, zazwyczaj był przeprowadzany na wymianę oleju i nic więcej. W tym roku trochę więcej, bo tutaj każdy może przy nim niemalże grzebać, ale już mniejszo pomijając. Za 2 dni jedzie w trasę tym motocyklem. Mam pewne podejrzenia, może wtryskiwacz, może coś, nie mam pojęcia ten, ale przez 2 dni to sobie możemy, wiadomo. Ja tylko mogę mniej więcej zdiagnozować i powiedzieć. W każdym bądź razie na prawym cylindrze jest ubogo, w mieszankę. Skręcam lewą stronę, wkręcam dolne świeczki. Posprawdzamy na prawej stronie. Mamy jeszcze zrobić i zrobię to, pomiar ciśnienia w tym motocyklu, jak to wygląda nam ciśnienia. Dobra, póki co tyle. Pokażę prawa strona, jak wyglądała. Zobaczymy, porównamy.
Nie ma analogiczna sytuacja na prawym cylindrze. Plus osiowego tu nie było też prawie w ogóle. Sące były bardzo ciasne. Teraz osiowe są ok, dobra. 0,15 jest w porządku. Tak samo tutaj jest w porządku. Na tych baryłkach wiadomo, troszeczkę trzeba wiedzieć, jak to ma. O. I tak samo tutaj. Jest w porządku. Także te mamy. Składam dekielek. Dolne świeczki już mam powkręcane. Oczywiście wszystko z odpowiednim momentem. Zakładam dekielek też z odpowiednim momentem i sprawdzimy mu ciśnienie. Bez podłączenia świeczek, bez tego. Jakie on nam tutaj ciśnienie kręci ten motocykl? A może tutaj coś? Może być, nie musi, ale tak jak powiedziałem, sprawdźmy go kompleksowo. Upewnijmy się, czy aby na pewno wszystko tu jest ok. Jak było widać tam na zdjęciach, 11 do 9, duża różnica. Co tu wiele mówić, cała przyczyna takiej dziwnej pracy tego motocykla. Nie ma co tu za wiele szukać, kombinować. Dwie atmosfery ciśnienia różnicy to jest dużo na zimnym silniku. Co tu więcej gadać, jak tu nie ma o czym. Znaczy co może być przyczyną? Jak widzieliście, zaworki ok. Może głowica, może pierścienie, może coś, nie wiem. Ciężko powiedzieć. Jest dosyć duża różnica w ciśnieniach i wszystko na ten temat. Także co? Składamy, znaczy już mam tu poskładane, zakładam gmole, muszę jechać po nowe śruby, bo oczywiście tam to się nie porozkręcało, musiałem pociąć. Zakładam gmole, tutaj podokręcam wszystko, poodpalę go, zrobię synchronizację, wymianę oleju, filtra powietrza, całą resztę posprawdzam i tyle. Co tu wiele mówić. Jak nie ma za bardzo o czym czasami. I tyle, no. Ze starego to się normalnie sypie. I taki dosyć mocno brudny. Już mam nowy, opisany, podpisany, także montuję. Podpinam waku i odpalamy. Niech się rozgrzeje. Wtedy się zrobi synchronizację. Startujemy!
No niech on się rozgrzeje, bo na razie to i tak, no ale jest mocny, nawet na tym rozjechaniu. Ale dobra, niech on się rozgrzeje. Posprawdzamy, wszystko się go wysynchronizuje i zobaczymy, co to będzie dalej. Może trochę lepiej to będzie chodziło. Choć tak jak mówię, dwie atmosfery różnicy to jest dużo. Dwie atmosfery, dwa bary. No i dobrze, mamy synchronizowane. Powiem szczerze, niewiele się zmieniło wcześniej po tym, co jak wcześniej było pokazane. Jeszcze może jakoś bardzo minimalnie jest do korekty, ale to już tak jest bardzo, bardzo, bardzo minimalnie. Teraz jak zakontrowałem, tam minimalnie mi skoczyło. Powiem tak, pracuję już dużo lepiej, ale jeszcze nie idealnie ten motocykl. Choć idealnie nie będzie ze względu na ciśnienie. Jeszcze dopieszczę to, bo było już, tak mówię, pojawia się, znika, ale na takim bardzo minimalnym tym, a na trzy kreski było, prawa, lewa. I naprawdę ciężko go miałem synchronizować. Nie no. Już bardziej dokładnie się nie da. Pojawia się, znika raz z prawej, raz z lewej. Dobra. Można podpinać wszystko. Porozłączać wakuometry. Jest ok. Naprawdę chodzi dużo lepiej. Ostatnia czynność, wymiana oleju. Nagle tyle go było. Olej spuszczony. Wiadomo, zalewamy go czujnikiem do ABS-u.
Tam silnik, co?
Tak.
Dobra.
I frez też przesmarowany. Zaczyna pękać obudowa, to właściciela poinformuję o tym, że jest do wymiany, ale jak mówię, motocykl jutro w trasę jedzie, także no, do jutra mu tego nie ściągnę. No i tak, mamy GS-ika skończonego. Z tym, że jak to w wypadku tego motocykla zawsze bywa, u tego właściciela, wszystko na ostatnią chwilę, już teraz, dzisiaj, bo jutro jadę. Jest jeszcze parę tematów innych do zrobienia, do ustalenia, no ale brak czasu. To wiadomo, poinformuję i tyle, no ale największym tematem jest to różnica ciśnienia. Dwie atmosfery to dużo.
Co może być przyczyną? Nie wiem. Ciężko powiedzieć. Nie będę, jak to się mówi, zgadywał. Czy może już zawory przepuszczają, czy nie ma, czy się pierścienie gdzieś tam przypiekły, czy coś, nie mam pojęcia. Tak motocykl pali, chodzi. Mówię, no dużo, dużo naprawdę zajęło mi czasu synchronizacja. Chodzi, ok. Choć mówię, no czuć tą delikatną różnicę w pracy tego silnika. No niestety, inaczej być nie będzie. Chyba że będziemy ingerować głębiej w silnik, w co szczerze powiedziawszy wątpię. Ale dobra. Póki co tutaj praca przy nim skończona. To, co miało być zrobione, jest zrobione. A resztę, czy coś będzie, nie będzie, nie wiem, zobaczymy. Pożyjemy, jak to się mówi. Jak z finansowaniem tego sprzętu, czy może będzie sprzedawany, czy nie będzie, nie mam zielonego pojęcia. W każdym bądź razie właściciela o wszystkim poinformuję, plus po to jest ten filmik kręcony, żeby mieć jakieś dowody na to, co było, jak było. Także dobra, do następnego.